Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą zmienić swoją własną rzeczywistość i zacząć od początku. Jest to program dla tych, którzy chcą zamanifestować swoje życie jeszcze raz. Jest to program dla tych, którzy interesują się tematem manifestacji i chcą zmienić tą swoją rzeczywistość, w której teraz są, na tą nową, na tą, o której marzą. Ja w moim programie na głos zastanawiam się, kim tak naprawdę jesteśmy i jak działamy. Ponieważ ja również, tak jak większość z Was, te kilka lat temu usłyszałam taką teorię, że możemy wszystko, że nie ma ani jednej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć. I twierdziłam, że spróbuję i że przeanalizuję ten temat bardziej. Nie sądziłam jednak, że tak bardzo mnie to pochłonie i że te oczywiste rzeczy, które teraz już rozumiem, wtedy były tak bardzo daleko ode mnie. Słuchając przez te lata tysiąca różnych filmików, czytając książki i skupiając się na tym temacie, patrząc na ten temat z tak wielu różnych stron, wiem na dzień dzisiejszy już na pewno, że rzeczywiście nie ma ani jednej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć. Natomiast aby dostać to, o czym marzymy, musimy jeszcze raz zacząć od nowa, patrząc na siebie i na ten świat z totalnej perspektywy. To, co dajesz na zewnątrz, dostajesz z powrotem. To, w jaki sposób wibrujesz, to w taki właśnie sposób kreujesz swoją własną rzeczywistość. To, w jakim stanie jesteś w tym momencie, krystalizuje Twoją rzeczywistość, ponieważ manifestacja polega na tym, że krystalizujemy, czyli tworzymy kształt, atmosferę, przez którą możemy przejść, którą możemy doświadczyć. Świadomość polega na tym, że otwieramy te oczy i już rozumiemy, że my tak działamy od zawsze i że zawsze to robiliśmy, robimy i będziemy to robić już zawsze, ponieważ my tak właśnie działamy. To wszystko zależy od nas i to wszystko jest tylko naszym lustrzanym odbiciem. Natomiast żyjąc sobie w tej amnezji, nie mając pojęcia, kim tak naprawdę jesteśmy, robimy to źle. Manifestujemy przez siebie, sobą efekty, które nam się nie podobają, tylko dlatego, że to wszystko, co dzieje się w nas, nie ma tak naprawdę nic z nami wspólnego. Ponieważ to wszystko, co dzieje się w nas, jest tylko skupiskiem różnych wierzeń, różnych podejść do życia i przede wszystkim tych uczuć, tak? Bo to uczuciem tworzymy tą rzeczywistość, uczuciem, czyli tą wibracją. Prawda jest taka, że to, kim teraz jesteśmy i to, jak wibrujemy, jest tylko skupiskiem tych różnych teorii, wierzeń, tych słów, które słyszymy od samego początku.
Tych wszystkich ludzi i tego wszystkiego, co się dzieje dookoła nas. Natomiast to wszystko tak naprawdę bardzo często ma bardzo mało z nami wspólnego. To doświadczenie, przez które teraz tu przechodzimy, jest tylko momentem, które możemy przejść w tak bardzo różny sposób. Możemy przejść przez to swoje życie, słuchając siebie i robiąc to w prawidłowy sposób, lub możemy przejść przez to życie cierpiąc, będąc nieszczęśliwymi ludźmi, cały czas narzekając i robiąc, czyli manifestując cały czas coś, co tylko pogrąża nas jeszcze bardziej i coś, co tak naprawdę bardzo ciągnie nas na dno. No i my tutaj spotykamy się po to, aby o tym rozmawiać, tak? Rozumiemy temat, próbujemy go zrozumieć, próbujemy go przegadać. To jest właśnie paradoks takich programów jak mój, że my próbujemy wytłumaczyć coś, czego się nie da wytłumaczyć, bo to, o czym my tutaj mówimy, jest tym uczuciem, które daje ci już pewność. To, o czym ja tutaj mówię, jest tym momentem, kiedy ty już nie będziesz musiał lub musiała oglądać takich programów. Ponieważ w momencie, kiedy pojawi ci się ten aha moment, już wtedy wszystko staje się takie proste i logiczne. W momencie, kiedy jest ten moment, wszystko ma sens. Te złe rzeczy, te dobre, dokładnie wtedy już się rozumie, dlaczego się tak stało, dlaczego tak się dzieje i co trzeba zrobić, żeby to wyglądało zupełnie inaczej i co trzeba zrobić, żeby zacząć jeszcze raz. Natomiast jaki my robimy błąd? My <laughs> oglądając na przykład program drugi, chcemy oglądnąć film, który leci na jedynce. I to jest właśnie to, że nie zmieniając siebie, nie przełączając się na ten inny kanał, na siłę zostając tam, gdzie nie trzeba, próbujemy zmienić tą rzeczywistość i próbujemy to naprawić, próbujemy zamanifestować nowy efekt. Natomiast tam nie da się tego zrobić. Ten świat właśnie polega na tym, że to ty już jako świadoma osoba możesz zadecydować, zmieniając siebie, jak ten świat od teraz będzie wyglądał, skupiając się na swoich marzeniach i na swoich nowych scenariuszach. To przeprogramowanie siebie z jednej strony wydaje się takie bardzo ciężkie do zrobienia, a z drugiej strony wystarczy tylko znowu pomyśleć sobie, że to jest proste i właśnie takie to się staje, kiedy do tego tak podchodzimy. To wszystko jest tylko efektem naszego podejścia do tematu. I w momencie, kiedy ja to zrozumiałam i zaakceptowałam ten fakt, że właśnie tak to wszystko wygląda, no to bardzo świadomie zaczęłam manifestować, zmieniając siebie, te swoje marzenia w prosty sposób, zakładając, że to jest proste do zrobienia. Natomiast dzisiaj chciałabym się skupić na czymś bardzo istotnym, co naprawdę jest jedną z głównych przyczyn, dlaczego nie spełniamy tych marzeń i dlaczego nie manifestujemy tego, pomimo tego, że robimy to już bardzo świadomie. Głównym powodem, dlaczego nie manifestujemy tych marzeń, jest to, że my próbujemy je manifestować. I to jest błąd tego nowego nurtu, przez który sama przeszłam, który sama analizowałam i który sama próbowałam i o którym <laughs> również zrobiłam na początku bardzo wiele filmów, który tak naprawdę zamiast pomagać, przeszkadza. Natomiast bez tego wszystkiego nie byłoby tego, co jest teraz. Więc dobrze, cieszmy się, że przechodzimy przez ten proces, bo bez tego procesu nie byłoby rezultatów, które dadzą nam nasze efekty. Ale w każdym razie my bardzo często próbujemy zamanifestować nasze marzenia, czyli my tu i teraz marzymy sobie o tej specyficznej osobie, o tych finansach, miejscu zamieszkania, samochód, zdrowie. Nie wiem, niektóre dziewczyny próbują zajść w ciążę, chcemy wyjść z chorób, które już są i tak dalej, i tak dalej. Więc każdy ma te swoje tematy, jest okej. To wszystko działa tak samo do każdego tematu. Więc my próbujemy zmienić tą swoją rzeczywistość, próbując różnych technik, próbując zrobić coś takiego, aby to w końcu pojawiło nam się w naszej rzeczywistości. I pięknym zdaniem, które ostatnio przeczytałam, jest to, aby pozwolić tej rzeczywistości dookoła pokazać Ci tą zmianę, która zaszła w Tobie. I znowu wracamy do początku. To wszystko jest tylko naszym lustrem. Więc próba manifestacji nie ma sensu, ponieważ jeżeli dzisiaj próbujesz zamanifestować specyficzną osobę, to jutro Twoim efektem będzie to, że będziesz próbował lub próbowała zamanifestować tą osobę nadal. Dlatego jeżeli nie zrobisz w sobie tej zmiany, tego kroku do przodu, tego innego podejścia do życia, jeżeli nie obudzisz się rano i nie poczujesz, że żyjesz w innej rzeczywistości, jeżeli nie poczujesz zmian, jeżeli nie poczujesz ulgi, spokoju, balansu, harmonii, to słowo harmonia ostatnio bardzo ze mną rezonuje. Jeżeli nie poczujesz tego spokoju, to ta rzeczywistość wokół ciebie nie ma szans, aby pokazać ci ten efekt, o którym marzysz. Bo prawdą jest to, że my nie możemy wpływać na to, co dzieje się dookoła i że naszą pracą jest tylko to, aby zmienić to w sobie, a to, że to wszystko się przekształca i dopasowuje, to to już nie jest nasza praca, rozumiecie? To się dzieje, to się samo ułoży pod nas. Ostatnio mówiłam o tym, że gramy sobie tutaj w grę jako postać, natomiast osoba, która gra w grę, zawsze jest poza grą, tak? I takie podejście do życia i zrozumienie tego życia jest absolutnie rozwiązaniem wszystkich naszych problemów. Czy ty rozumiesz, że ty śnisz siebie tutaj, czyli Monika, która rodziła się w Bielsku, która mieszka w Melbourne, która tak wygląda, która ma swoje problemy, swoje marzenia, swoje realizacje, plany, scenariusze i tak dalej. Jest to postać, natomiast tą prawdziwą Moniką jest ta siła, która śpi i która śni, że jest tą postacią. Dlatego tak często wiele osób używa słowa, żeby się obudzić, przebudzić. I to jest właśnie ten aha moment, ponieważ ty otwierając te oczy, wiesz, że śnisz. Więc jeżeli ja już wiem, że ja mogę tutaj podczas tego snu mieć albo niebo, albo piekło i że to wszystko zależy ode mnie i nie rezygnując z tego, ciesząc się tym, tą szansą, że mogę przejść przez takie doświadczenie, bo tak jak mówiłam ostatnio, podobno jest wiele dusz, które zrobiłyby wszystko, aby być na naszym miejscu. To w momencie, kiedy ja zaczynam sobie tak podchodzić do życia, przestaję marnować okazję do tego, aby manifestować swoje szczęście, ponieważ już wiem, jak to się robi. No i sami pomyślcie, jeżeli rozumiesz już, na czym to polega, to wykorzystując tą swoją wolną wolę, możesz wybrać. Albo dalej skupiasz się na tej postaci, która jest przepełniona różnymi teoriami, tak, już to rozumiemy, ona jest ulepiona z różnych sytuacji, słów, emocji i tak dalej. I właśnie tutaj często pojawiają się depresje, nieszczęścia, złe wybory. Depresja, pamiętajcie, to nic innego jak deep rest, czyli tak grasz w tą rolę, że już nie możesz. Natomiast osoby bardzo wrażliwe, które tak naprawdę są bardzo połączone i które tak naprawdę gdzieś tam z tyłu głowy rozumieją, że to jest tylko Matrix, natomiast nie wiedząc, żyją z tej amnezji, Nie budząc się, często właśnie popadają w choroby, tylko dlatego, że nie wiedzą, jak z siebie z tego wyciągnąć. Natomiast to wszystko dzieje się, zauważcie, w tej roli, tak? W tej postaci. To ta postać się męczy, to tutaj dzieją się te wszystkie rzeczy. To tutaj są złe manifestacje, to tu źle wybieramy, to tu przyciągamy do siebie i krystalizujemy wersje ludzi, którzy nas krzywdzą. To wszystko dzieje się na totalnej nieświadomce. Natomiast teraz już, rozumiejąc temat, ty możesz po prostu usiąść sobie i powiedzieć: ok, rozumiem. W tym momencie możesz pomyśleć sobie: ok, zaczynam jeszcze raz, wiedząc, że najważniejsze jest to, aby skupiać się na swoim nowym scenariuszu i aby pielęgnować te swoje uczucia. Już wiesz, o czym myśleć. Już wiesz, jakich słów używać. Już wiesz, z kim przebywać. Już wiesz, gdzie iść. I tutaj bardzo często pojawiają się pytania, co robić, tak? Kiedy zacząć tą akcję, co robić dalej. I to jest właśnie ten moment, że oczywiście nie wystarczy zawsze siedzieć już do końca <laughs> na sofie i sobie marzyć, tylko w momencie, kiedy już wiesz, trzeba wyjść na zewnątrz i pójść tam, gdzie czujesz, że jest okej. To w taki sposób to ma szansę zacząć ci się pojawiać, ponieważ to wszystko, pamiętajcie, tylko się krystalizuje, to się musi pojawić, ty tam musisz wejść, ty tam musisz dać tą swoją energię. To ty tworzysz ten efekt, więc musisz napędzić tą energię, która ci to stworzy. Siedząc na kanapie nie da się tego zrobić, natomiast to działanie, ale w tym flow takim właśnie napędzi i stworzy twój efekt. Rozumiecie? Pozwólmy sobie, ta sztuka pozwolenia sobie na to, aby to mogło pojawić się przed naszymi oczami, jest sekretem, jest odpowiedzią na to, aby w końcu doświadczyć to, o czym marzymy. Czyli nie manifestujemy marzeń na siłę, nadając na innych falach, narzekając, myśląc, że się nie da, nie czując tego, próbując to zrobić, manipulując, próbując zmienić rzeczywistość, wysyłając myśli przepełnione ciężkim klimatem, robiąc to na siłę, to to nie jest sposób. Sposobem na to, aby to wszystko mogło się pojawić, jest Bycie tym to jest moja nowa rzeczywistość, to jest moja nowa wersja, to jest coś, co dzieje się we mnie, ponieważ rozumiem, że to wszystko może przeze mnie przejść, bo już daleko jestem od tej postaci, która od zawsze miała w sobie tyle barier, tyle murów, tyle tych słów nie. I dlatego Ci wypisałam kilka punktów. Jak to się robi, tak? Bo fajnie jest o tym mówić konkretnie. Czyli pierwszy punkt. Wiem, kim jestem. Nie postać, tylko gracz. Nie rola, tylko ktoś, kto ma nad tą rolą kontrolę. Drugi punkt. Skupiam się na marzeniach. Wiem, że one pojawiają mi się w głowie, ponieważ to jest moja droga. Rozumiem je, czuję je. Wiem, że to sprawi mi radość. Wiem, że w taki sposób powinnam doświadczać się w tej rzeczywistości. To jest mój sposób przechodzenia przez ten świat. Numer 3. Piszę scenariusze, skupiam się na tym, aby widzieć scenki. Wiem, jak wygląda moje prywatne życie, mój biznes, to, gdzie mieszkam, czym jeżdżę, jak wyglądam, moje zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Numer 4. Nie manifestuję tego na siłę, tylko staję się tym i pozwalam, aby to wszystko tylko dopasowywało się do mojej wibracji. Numer 5. Podążam za swoją intuicją, bo rozumiem, że muszę napędzić momentum, więc wychodzę z domu i idę tam, gdzie czuję, że jest dobrze. I wtedy, zauważcie, często pojawiają się propozycje, ludzie, nagle ktoś dzwoni, ktoś pisze, to wtedy nagle ludzie wysyłają wiadomości typu nie wiem dlaczego, ale cały czas o tobie myślę. Tak? Ponieważ ty nikomu nic nie każesz, ty na nic nie wpływasz, ty tylko tym jesteś. A to wszystko nagle chce z tobą być, to wszystko nagle ciągnie do ciebie, to wszystko nagle nie wie, dlaczego chce być z tobą właśnie i Czuję, że to jest to. Kolejnym punktem jest to, że w momencie, kiedy za chwilę, bo tak jest zawsze, pojawiają się znowu stare myśli, znowu zwątpienie, kiedy patrzymy, że to wszystko dalej wygląda po staremu, to właśnie wtedy jest ten moment, aby stanąć z boku i przeczekać ten moment, ponieważ myśli zawsze tylko przychodzą i odchodzą. Myśli nie mają, tak szczerze mówiąc, z nami nic wspólnego. Pamiętaj, że to jest tylko coś, co jest w tobie, ponieważ powtarzałeś lub powtarzałaś to przez lata. Dlatego taka myśl pojawia ci się w głowie. Nie pojawia ci się non-stop myśl, że będzie pięknie, tylko pojawia ci się myśl, że nie masz szans. Pomyślcie sobie, jakie to jest chore, tak? W jakim my Matrixie żyjemy. Natomiast w momencie, kiedy ta myśl przyjdzie, bo ona przyjdzie, zawsze tak jest, to wtedy ten moment takiego ok, stop, wtedy ja osobiście na przykład zajmuję się czymś innym, muzyka, książki, gdzieś idę, nie wiem, do sklepu, na spacer, cokolwiek, tak? Zostawiam to moje marzenie, które właśnie jest atakowane przeze mnie, <laughs> tak jakby przez tą moją postać, przez te myśli, które się pojawiają. Nic z tym nie robię, tak? Nie próbuję sobie wytłumaczyć, nie próbuję tego ratować teraz. Ja po prostu sobie to zostawiam i za chwilę to odchodzi i ja wtedy już dalej, tak? Wiem, że tak to wygląda i tym jestem. I ostatnim punktem jest to, że uwielbiam obserwować ten świat dookoła i rozumiem, że to jest tylko efekt. I sami zobaczycie, że jeżeli przetrzymacie ten moment tych zwątpień, pierwszy raz, drugi, trzeci, to sami zobaczycie, że to lustro co chwilę będzie wyglądało coraz lepiej. I każdy z nas przez to przechodzi, zaczynając tą zabawę w manifestację, że my często albo widzimy te nasze marzenia u kogoś innego, albo to marzenie już jest blisko, za chwilę znowu odchodzi i tak dalej. To wszystko jest tylko manipulacją, ale swojej energii, tak? To wszystko jest tylko efektem tego, jak bardzo wytrzymasz i jak bardzo pozwolisz sobie na to, jak bardzo wytrzymasz, aby nie wygrywało stare. Jak często wygra w tobie pewność, luz, balans, harmonia, zamiast to wszystko złe, co do tej pory. I bardzo często jest tak, ja tak teraz mam ostatnio, że już jest super i za chwilę znowu przychodzi taki moment, że jest gorzej.
I jak widzę, że jest gorzej, to oczywiście nie mam pretensji do niczego naokoło, tylko po prostu przebijam sobie high five i mówię, no gratuluję znowu, <laughs> brawo. I znowu krok w bok, cisza, skupienie. Okej, to jest tylko moment, za chwilę wracam i dzień później już widzę lepszy efekt i bardziej, i więcej i tak dalej. Pozwólcie sobie na to, aby ten świat mógł w końcu dać Ci to, o czym marzysz, bo ten świat zawsze daje Ci cały czas to, czym wibrujesz. To dzieje się od zawsze, to się będzie działo też już zawsze. Tak to wygląda, tak wygląda nasze doświadczenie. Pomyślcie sobie, jakie to jest niesamowite, ponieważ w momencie, kiedy już zaczniesz żyć w taki sposób, jak bardzo szybko w ciągu naprawdę czasami kilku dni możesz przejść tysiące etapów, których nie zrobiłeś lub nie zrobiłaś przez lata. Uwielbiam te takie ekstremalnie, totalnie szybkie skoki w lepsze i bardziej w sobie. To jest to, o to w tym wszystkim chodzi. Na tym polega ten świat. To właśnie dzięki temu, że mamy tą możliwość, aby w taki sposób zrozumieć, kim jesteśmy, możemy zmieniać ten świat i możemy wszystko, ponieważ nie ma ani jednej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć, bo to tylko czeka na to, aby w końcu mogło ci się pojawić. Pojawiać się tylko zawsze to, co niestety wygrywa w tobie. Więc przestań siebie zawodzić i zrób ze sobą porządek. Myśl, o czym myślisz, nie reaguj na stare przyzwyczajenia, ponieważ to wszystko dookoła to sobie tam będzie, oni nie wiedzą, tak? Dlatego jeżeli nie wiedzą, to nie są gotowi. To ty, pokazując właśnie ten proces i ten progres, jesteś w stanie pociągnąć za sobą resztę. To tutaj już jesteśmy taką grupą, która idzie do przodu i robi to coraz lepiej. Dlatego koniec, nie marnujemy już naszych chwil, tylko pozwalamy, aby to wszystko w końcu pojawiło się w naszej rzeczywistości. Ok, trzymajcie się. Buziaki. Bye!